No i zaczyna się akcja z Ferrarim. E, znowu Amadi glow up ewidentnie.
Amadi glow up, broda doszła.
No i proszę zobaczyć wzrok Amadeusza. On go nie lubi. A ten, nie wiem.
<laughs> Ten też go nie lubi.
Troszkę mniej I Q na pewno e, od Amadiego.
<laughs>
E,
Dobra, pójść. Po, po, musimy to ten.
musimy to zobaczyć. A oczywiście pani Laskowska e, też glow up.
Brawo, gratuluję w takim razie.
Miałeś złamaną rękę, ja też miałem złamaną, więc możemy się bić. W jakiej chcesz wadze, możemy nawet do dziewięćdziesięciu kilo.
Spoko, no mówię, rozważę ten
Dlatego się przepraszam, że ci przeszkodziłem. Mieliśmy tu do wyjaśnienia, mamy, a jest taka, a nie inna.
Ale wyjaśniona sytuacja?
Nie, będzie wyjaśniona, jak w końcu kolega przyjmie wyzwanie.
To powiedzcie mi, o co poszło.
Tutaj pomagaliśmy tutaj koledze w przygotowaniach, kolega się zachował nieelegancko.
Nie, zachowałeś się bardzo, nie, zachowałeś się nieelegancko i tyle, taka jest prawda.
Nie, no nieelegancko, nie. Ale to ja. Ale czemu ja? To nie jest prawda, argument.
Ja uważam, że kopnąłeś mnie po prostu.
Ale dlaczego ci kopnąłem?
Ale na jakimś browarach nie kopnąłeś, tego się to wzięło, że przyjechaliście jako klub bokserski, sparujemy boksersko i nagle kopiesz.
Ale dlaczego ci kopnąłem?
No i tutaj e, staje totalnie po stronie Amadeusza, nie? Jeżeli chodzi o to, że to jest prawda, to miała być godzina, półtorej godziny boksu.
Czyli to miał być boks. Okej.
Tak, i to miał być boks. Normalnie to miał być boks, stary, to miał być, to miał być boks, po prostu.
Głośniej ludzie piszą.
Wszyscy się możemy śmieszyć, jednak zaufam mi gadać, że nie było kamerą, złamego, przypomnę, związanego.
Tak? Nie wiem, naprawdę.
No, zapraszam na
Nie.
Dobra, oglądamy dalej, bo teraz oczywiście najlepszy moment.
Nie mam związanego.
Prawda. Mogę,
No nie, no mówię się jak było, no kurwa, nie mam.
Nie wiem, no kopnąłeś mnie pierwszy i taka jest prawda.
A uderzyłeś mnie z łokciem, a trener No nie no.
Nie będziemy teraz się, będziemy teraz y, rozkminiać i tak.
Ja bym nawet chętnie zobaczył to, czy on go rzeczywiście uderzył tym łokciem wtedy, nie?
Mhm.
Ale ten gość po prostu tyle farmazonów zajebał w tym wywiadzie, że jakoś nie chce mi się w to wierzyć i nawet nie, nawet nie chce mi się za bardzo tego sprawdzać, nie?
Ogólnie we wszystkich wywiadach powiedział tyle. Oglądajmy dalej, bo ja chcę to zobaczyć.
Tak.
To jest fest dobre.
No dobra, ja mogę.
Dobra, to jak kopnę, to jeśli się okaże, że nie kopnąłeś mnie, y,
Ale dlaczego ci kopnąłem według ciebie? Cały czas. Hej.
jak nie kopnąłeś, jeśli nie kopnąłeś tam, to no nie ma tego nagranego, więc w sumie i tak tego nie rozkminię.
Nie wiem, ale po drugie, kurwa, Tymek, po co ja mam gadać, że ja jak ty zrobiłeś pierwszy, powiedziałeś coś do mnie.
No ja ci powiedziałem, jak do mnie zadzwonią włodarze, powiedzą, że chcą z tobą walki,
Ale nie o tym teraz mówię, no coś więcej, no kurwa, ja ci mówię jak jest, kurwa, ja mam honor, kurwa, mogę się przyznać do czynu, co zrobiłem, kopnąłem cię, bo zrobiłeś to mi. Ale tego się nie przyznasz, bo nie masz szacunek, nie masz Ale gadasz o zasadach, a nie masz zasad, taka jest prawda.
ale, ale kurwa, kopnąłeś mnie pierwszy, w sensie to się roz... Dobra, weź, pierdalaj.
A nie macie, a nie macie...
Poszedł liść.
No i oczywiście yp, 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 yp.
<laughs> Poszły wiatraki.
No i tutaj, moi drodzy, a to jest...
I Batman, on ma...
O, a on ma w ogóle, on ma w ogóle ksywę Batman chyba. E, Eryk Batman, bo on, e, nie wiem, czy zauważyliście, ale prócz tego, że,
Na Fame House też miał Batman.
że ma, dokładnie, to też miał tutaj, moi drodzy, Ferrari Famehouse, to jest kurwa stary już któryś raz z kolei, ale on tutaj też miał koszulkę.
<laughs> My odpalamy Ferrari Famehouse już któryś raz.
Ale on tutaj też miał koszulkę Batmana, patrzcie. Tutaj też ewidentnie Batman siedział, więc to jest gość, który jest fanem Batmana w chuj.
<laughs> Jest Batman.
Leciutko. Tak. Podjebał sobie... Yy, tak, gość podjebał logo yy, dla swojej tożsamości, yy, niczym Wersow dla swojej działalności.
Szybko zleciał jak Batmobil. No, ależ, ależ dobra puenta.
<laughs> Leciutka puenta, moi drodzy. Poprawiamy szpikulec i lecimy dalej.
Kochanie, muszę cię zasmucić. Ten jednym ciałem, tym ci dupa w tym jacuzzi. Zdecydowanie wolę twoje kocie ruchy, więc zażeram nie ma
Czegoś nie mam, ty pierdol to kupię. Pokaż mi tą nową dziarę, dziarę na dupie. Przecież jestem od godziny, ale to jest super. Pewnie, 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 że to zrobię, morda w kubeł.